No masz. Zakopiesz, tak? Dobrze. Zakopałeś. Brawo, grzeczna jesteś dziewczynka. Tak. Wczoraj cały dzień padało. Dzisiaj już lepsza pogoda, wyszło słoneczko. W związku z tym, że po czosnku zostały mi puste zagony, sobie dzisiaj wysiałam rukolę tam i rzodkiewkę. I to już drugi raz, słuchajcie, ponieważ wysiałam kilka tygodni temu sałaty tam, rukolę i rzodkiewkę. No i niestety wszystko ładnie wzeszło, ale pchełki ziemne, w związku z tym, że było bardzo ciepło, sucho, to niestety te wszystkie wschody mi zeżarły. Więc postanowiłam poczekać, że dopiero właśnie po tych e, większych deszczach, jak będzie ta e, gleba bardzo wilgotna, której nie lubią pchełki ziemne, e, wysieję jeszcze drugi raz. Mam nadzieję, że po prostu nie za późno, ale stwierdziłam, że e, warto spróbować. A tak wygląda grządka miesiąc później. E, Jest rukola, troszkę podgryziona przez te pchełki, ale widzę, że sobie dała radę. No, buraczki troszeczkę też zmaltretowane przez kaczki tych oto szkodników. Zobaczcie tutaj, gdzie dosięgają dziobkami, wszędzie jest naokoło wyjedzone. Widzę, że rukola im nie smakuje, natomiast buraczki owszem bardzo. Zobaczcie, tu mam rzodkiewkę i, i tak czuję, że, że nic z tego nie będzie, bo poszła w liście. No ale jeszcze ma dwa tygodnie, bo rzodkiewka do zbioru jest po około sześciu tygodniach, ale widzę, że korzenia tutaj w ogóle nie ma. No nic, będzie dla kurek. Natomiast tutaj zobaczcie, mam wysianą kolendrę i zobaczcie, bardzo ładnie sobie urosła. Ja udaję się do szklarni robić porządki. A to moja brygada już czesze teren w poszukiwaniu ślimaków. Jest mokro, zobaczcie. Jeszcze jest dużo, dużo rosy, także trawa jest mokra. No idźcie, idźcie, ja wam nic nie zrobię.
Ja dzisiaj mam zamiar zrobić porządki w szklarni, zlikwidować ogórki. Tutaj sobie zostawiłam takie duże ogóry na nasiona na przyszły rok. No i co? I zobaczcie, no one pochorowane, już nie owocują praktycznie. A jak owocują, to już słuchajcie, te ogóreczki są gorzkie, niezasmaczne. No i tu też już zbiór melonów. Jeszcze zbiorę te ostatnie melony i arbuzy i też likwiduję. To już jest wszystko dojrzałe, także to jest do zebrania. Wyrywam te krzaki, oczyszczę tutaj grządeczki. Zostawię tylko jeszcze koktajlówki, pomidorki, bo one jeszcze owocują, dojrzewają tu pomidory. Mam się zamiar wziąć tutaj do roboty, ponieważ później wszystko naraz jest ciężko zrobić, więc etapami, etapami trzeba to powoli ogarnąć. Na tej grządce mam papryczki ostre. Pięknie zaowocowała, mimo tego, że, że miałam tutaj bardzo dużo mrówek, które podgryzały mi tu korzenie. Te krzaki były zmaltretowane, ale widzę, że doszły do siebie. Tutaj mam bardzo dużo papryczek ostrych, ale one są, słuchajcie, jeszcze niedojrzałe, więc te krzaki wszystkie zostawiam. Tak samo tu, zobaczcie, wszystko zielone. Natomiast tutaj zwykła papryka, widzę, że dojrzewa. Także to, tą grządkę tylko opielę i zostawiam to, co jeszcze nie dojrzało. Jeżeli będzie sprzyjała pogoda we wrześniu, w miarę będzie ciepło, już będę zamykała wtedy szklarnię na noc, to myślę, że we wrześniu te owoce papryki ostrej dojrzeją. A ja już nie przedłużając, zabieram się do roboty, bo powiem Wam, o zobaczcie, jaki ogór na nasiona, idealny. I tak samo tu, Boże, jakie mutanty. Zobaczcie, jaki ogromny. Dobra, bo tutaj jest troszeczkę roboty, no bo ja muszę to wszystko poobcinać tak, żeby, słuchajcie, nie uszkodzić tych żyłek tutaj, bo szkoda by było mi tej siatki zniszczyć. A w tamtym roku, jak obczyszczałam, słuchajcie, to, to troszeczkę tych żyłek poobcinałam, później musiałam to wszystko dowiązywać tutaj, żeby to się trzymało. Ale widzę, zobaczcie, teraz już drugi rok ta siatka daje radę, zobaczcie, cała jest obsadzona. Ogórki, jak widzicie, ogromne tutaj na nasiona jeszcze wiszą, ciężkie. Zobaczcie, jest ich e, kilkanaście sztuk, więc daje sobie ta siateczka spokojnie radę. Dobra, ja się biorę do roboty.
W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. Miłość tak wielka i tak prawdziwa, że dwa lata później para wzięła ze sobą ślub, a szczęściu nie było końca. Była to wielka zmiana w życiu obojga, ponieważ wkrótce po ślubie para przeprowadziła się do niewielkiego miasta o nazwie Wee. Bardziej to wieś, wieś, ciężko powiedzieć, że miasteczko, wieś, miała jakieś czterysta mieszkańców, więc mężczyzna po latach odszedł swoja, a jego rodzina w przypadku e, naszego bohatera Michaela rodzinę dwa plus dwa.
Schowałaś pomidorka? Tak, schowałaś. <laughs> To masz jeszcze jednego.
Jeżeli chodzi o Davidsonów, to oni mieszkali przez całe życie w niewielkiej wsi w Teksasie. To były takie grunty rolne, więc również cieszy, cieszyli się dobrą opinią wśród sąsiadów, bo skoro mowa o takiej małej wsi, to też każdy zna każdego, każdy.
E, dobra, grządki mam przygotowane do wysiewu, e, ale zanim, słuchajcie, będę wysiewać, to chciałabym jeszcze dosyć mocno nawodnić tą ziemię przed wysiewem, żeby później sobie tych nasion Nie wypłukiwać, nie przemieszczać. Także czeka mnie jeszcze tutaj podlanie mocno tej ziemi. No i przy okazji sobie podleję te papryki. W paprykach też zrobiłam porządki, odchwaściłam, bo też mocno mi tutaj zarosło. Powinnam jeszcze tutaj e, zrobić podpórki do niektórych papryk, bo mi się pokładają. Także jeszcze na dzisiaj taka robota. Natomiast zobaczcie, chciałam Wam pokazać, e, ile jeszcze zebrałam towaru. Ogórki giganty i one pójdą prawdopodobnie na, na nasiona. Natomiast jeszcze jest trochę średnich i mniejszych. Yy, robieniem czegokolwiek z nich, czyli na przykład surówki czy tam mizerii, sprawdzać, czy nie są gorzkie, bo się zdarzają już pod koniec właśnie sezonu takie ogóreczki gorzkie. Zobaczcie, takie dwa kawałki ziemi. Przecież tego nie jest, zobaczcie, aż tak dużo. A popatrzcie, ile wyrwałam zieleniny z tych dwóch kawałeczków. Wiozłam sobie taczkę, zaraz to będę sprzątała. No i przy okazji już tutaj część, zobaczcie, winogrona odsłoniłam te liście. Popatrzcie, jaki ten winogron jest duży. I w tym roku naprawdę jest jego, tych gron jest bardzo, bardzo dużo, ale tutaj jeszcze widzę te liście muszę poobcinać. To zrobię właśnie zanim jeszcze to wywiozę, także wywiozę wszystko razem. No naprawdę obrodził winogron ten w tym roku bardzo pięknie. Pod spodem dużo gron. Żeby one teraz, słuchajcie, dojrzały, no to trzeba im dać niestety światło. Zobaczcie, tu gdzie jest zasłonięte były, to te grona są mniejsze. Natomiast gdzie te światło dochodziło, to one są większe. Te, odsłoniłam te grona i musicie to zobaczyć. Ja coś się nie spodziewałam, że aż tyle tego będzie. Zobaczcie, ile pod spodem było gron jeszcze. Te były, zobaczcie, odsłonięte wcześniej. Tu tak samo to słońce dochodzi. One się już zaczynają wybarwiać. Naprawdę są bardzo duże jak na winogrono. To jest tak odmiana ciemna. Zobaczcie, ile tego jest w tym roku. Naprawdę pięknie obrodził. Przypomniałam sobie, że obiecałam Wam pokazać e, moją różę, jak zakwitnie, e, którą posadziłam e, na wiosnę tego roku. I zobaczcie, jak ona kwitnie. Ona kwitnie, słuchajcie, drugi raz, bo ona kwitła pierwszy raz na przełomie czerwca i lipca. I później obcięłam wszystkie te kwiatostany, które przekwitły. Około dwóch tygodni temu zaczęła puszczać nowe kwiaty. Jak widzicie, one nie są już pierwszej świeżości. Natomiast tak wyglądają Tak wyglądają, zaraz Wam pokażę z drugiej strony. Mniej więcej jak zanim te pąki są całkowicie rozwinięte. Kwitnie ładnie. Na przełomie czerwca i lipca, jak wspominałam, też kwitła bardzo ładnie. Długo się kwiaty trzymają, mimo tego, słuchajcie, że padało ponad tydzień, e, padało codziennie. I czasami były naprawdę mocne ulewy. To ten krzew różany bardzo sobie ładnie z takim deszczem daje radę. Widzicie? Udały mi się nawet słoneczniki. Te były wysiane późno. Nie są jakieś bardzo dorodne, ale już zakwitły, cieszą oko. Troszeczkę koloru jeszcze dają pod koniec lata. Natomiast ten, słuchajcie, słonecznik, który tu widzicie, o ten, ogromny. Ogromny to był e, słonecznik, który wysiał się sam tutaj z nasion. Ja go tutaj nie wsadzałam. Tak samo ten, który widzieliście wcześniej, to jest samosiejka. Prawdopodobnie z tych słoneczników, z tej rabatki, którą mam tutaj z tyłu w tamtym roku. Ja zostawiłam na zagonie i zobaczcie, jaki potężny, piękny słonecznik. Imponujący. No i w tym roku moje drzewo tlenowe Oxytree, powiem Wam, też przyrost bardzo, bardzo duży. Już coraz wyższe jest to drzewo, ale ani razu jeszcze na wiosnę nie kwitło. Nie kwitło, ale zobaczcie, jakie liście. To są liście potężne. Moja ręka i liść. Tu mam kabaczki. Zobaczcie na te moje kabaczki. Trzy, trzy sadzoneczki. I jeszcze, słuchajcie, mają kwiaty i jeszcze owocują pięknie. Co, yy, co kilka dni, słuchajcie, zrywam właśnie kabaczki. I powiem szczerze, że już z kabaczków raczej robiłam wszystko. Począwszy od zupy, kabaczków nadziewanych, lecza, grillowanych. Także kabaczków mam w tym roku dosyć. Te dwa zagoniki tutaj moje po bobie. Bób został zebrany i wysiałam tutaj fasolkę. No i zobaczcie, fasolka już jest tutaj do zbioru. Dzisiaj już nie mam siły po tej akcji ze szklarnią.
Już dosyć jestem zmęczona, ale jutro będę musiała już y, tą fasolkę zebrać, no bo ona, słuchajcie, y, jest o wiele smaczniejsza, jak nie jest taka przerośnięta. Trochę będzie tego tutaj. Tutaj jeszcze y, owoców nie ma. Natomiast tutaj, słuchajcie, wysiałam pierwszy raz w ogóle szpinak nowozelandzki. Pierwszy raz, y, bo słyszałam, że ten szpinak nowozelandzki toleruje y, wysokie temper- temperatury. Ja nie wiem, czy on powinien tak wyglądać, czy po prostu tylko u mnie tak wygląda, że liście są takie małe. Smaczny jest, smaku jest smaczny, natomiast on już chyba zaczyna iść, zobaczcie, w kwiat. Z tym, że do takiego naszego tradycyjnego szpinaku to te listki są takie małe, no i trzeba trochę się naskubać, żeby do tej sałateczki coś włożyć. Ale nie ma co narzekać. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, kochani. No tak, więc tutaj mam na jutro zbiór fasolki, dosyć, dosyć sporo tego będzie. I tutaj pamiętacie mój e, ogród, mój ogródeczek z płotkiem z patyków, który miał zabezpieczać, e, zabezpieczać tutaj te uprawy przed kaczkami. Ale stało się tak, że kaczki sobie znalazły sposób, aby tu wejść. Tam oto, tą drugą stroną tam jest taka dziura, one sobie podważyły te patyki i, i przyłapałam je tutaj już kilka razy na buszowaniu, jak widzicie. Nawet sobie zrobiły tutaj gdzieniegdzie legowiska i tutaj też, zobaczcie, mam fasolkę do zebrania i tą fasolkę będę zbierała tu już po raz trzeci i prawdopodobnie ostatni. No jak widzicie, tutaj proszę bardzo, tutaj też było legowisko, połamane kwiaty, śmierdziuszki. A co tam, zobaczcie, powyrywane, połamane tam też. Także sobie zrobiły tutaj bazę odpoczynkową. Oczywiście włażą i zobaczcie, wyjadają również liście buraczków. Całe szczęście, kochani, że robią to od niedawna, że odkryły, że można to robić dopiero teraz, bo gdyby to odkryły wcześniej, to tutaj upraw by już w ogóle żadnych nie było. Więc co, jakie zadanie mnie czeka? Zadanie mnie czeka tego, że muszę uszczelnić ten płotek. No, krzyczą, zobaczcie, jak krzyczą.
Że muszę uszczelnić ten płotek niestety, yy, bardziej zagęścić. Ale ja nie wiem, czy ja w tym roku już po prostu sobie nie dam spokoju, bo już niedługo te buraki będę wyciągała. Będę robiła przetwory. Teraz zbiorę tą fasolkę, co tu już mi, słuchajcie, jest do zebrania. No trudno. Ja nie wiem po prostu, czy ja mam tyle energii, żeby się jeszcze w tym roku tym zajmować. I co, słuchajcie, najważniejsze. Chciałam wam pokazać te pomidory z Dino, te sadzoneczki, które kupiłam. Ci, co mnie oglądają, to, to może pamiętają, że kupiłam takie ledwo żyjące sadzonki, które już praktycznie były do wyrzucenia. I to jest odmiana Bobcat pomidorów holenderskich, które mam pierwszy raz w uprawie. I chciałam wam pokazać, jak one zaowocowały tutaj. Pięknie. Była bardzo wielka wichura z burzą. I tutaj, słuchajcie, jeszcze jeden pęd mi się odłamał, na którym było praktycznie tyle samo pomidorów. I tu tak samo, był nas, też był jeszcze jeden pęd, też z taką ilością pomidorów. Tu już troszeczkę, zobaczcie, zaczynają dojrzewać te pomidory, ale one są bardzo duże. Są bardzo duże. Natomiast powiem wam w smaku, no w smaku nie są jakieś, jakby to powiedzieć, niebo w gębie. I kochani, pokażę wam, bo ja też również mam je w szklarni. Cześć Kicia. Co kotelko? W której mam oczywiście bałagan i burz. Ale tu już są bardziej dojrzałe. I też ja już troszeczkę z nich zebrałam owoców. Muszę przyznać. Też były takie duże owoce jak na zewnątrz. Tutaj troszeczkę mniejsze mi zostały, ale zobaczcie, jak one wyglądają. One mają pokrój taki dosyć, są dosyć takie owalne, okrągłe. Takie ala jak się sprzedają, słuchajcie, pomidory gałązkowe w marketach. Jeżeli chodzi o smak, no to teraz takie fajne, czerwone, naprawdę, one muszą być bardzo dojrzałe. No nadają się, słuchajcie, jak dla mnie, na przykład do sałatki. Natomiast nie ukrywam, że jednak wolę pomidorki malinowe, które uprawiam, które w tym roku jestem załamana, ponieważ moje pomidory w tym roku to jest tragedia. Malinówki to jest tragedia. Zerwałam bardzo mało pomidorów, jedynie tylko do takich, słuchajcie, bezpośredniego spożycia, bym tak powiedziała, na bieżąco. Z żadnych pomidorów w tym roku nie robiłam. Ze swoich pomidorów nie robiłam w tym roku żadnych przecie-, przecierów, ponieważ tych pomidorów nie miałam. Natomiast Jeżeli chodzi o pomidory koktajlowe, które mam tutaj, to jest zatrzęsienie. Po prostu tu klęska urodzaju. Pomidory koktajlowe po prostu w tym roku uratowały mi te uprawy malinówek, bo gdyby nie te koktajlowe pomidory, które uwielbiam, które są przepyszne, Snow White odmiana, polecam, z czystym sumieniem powiem Wam, że słodszych, przepraszam, właśnie konsumuję jednego, że słodszych pomidorów koktajlowych nie jadłam w życiu. Ich natomiast mam tu ogrom i się bardzo cieszę, ponieważ do, do jeszcze miesiąc, słuchajcie, jak będzie pogoda, to one sobie tutaj są małe, więc mają szansę jak najbardziej dojrzeć. Na bieżąco zbieram, do kanapeczek sobie zajadam. I to mi uprawy, słuchajcie, szklarniowe uratowały, bo gdybym ja nie miała tych koktajlówek, to ja nie wiem, czy bym miała co już teraz zbierać. No bo ja wam szczerze powiem, że zobaczcie, że tych pomidorów czerwonych, malinówek, to to u mnie nie widać. A ja naprawdę nie zebrałam tego dużo. Natomiast pięknie obrodziły pomidory, które dostały u mnie szansę yy, po prostu przetrwania i tym się odwdzięczyły. Także jestem też yy, zadowolona. Tu jest moje kiwi, odmiana doktora Szymanowskiego, te dwupłciowe, o którym wiecie, no nie rośnie, powiem wam, jakieś imponująco, ale słyszałam, że to cztery lata trzeba poczekać na pierwsze owoce, więc jestem cierpliwa. Kochasz panią? Kochasz pancię, prawda? Ja wiem, ty to kochasz paniunię swoją. Ryszard, żegnaj się z widzami i do następnego, tak, odcinka. Pa, pa!